Jestem
Piotr Żyła.
To mój mały brat. To mama świnka. A to tata świnka. Potrząsanie, grzechotanie i uderzanie.
Peppa i jej przyjaciele są w sali.
Wracam już do domu, karakana wiezę. Hej, duda się ucieszy, może nie posiedzę. Hej, duda się ucieszy, może nie posiedzę.
Najpierw niech każdy wybierze sobie z sali muzycznej.
Ja mam bębenki.
Dany, ten instrument nazywa się bongosy. Bongosy. Bongosy.
My mamy w sobie moc, zapierdalamy całą noc. Niech ta balania trwa, na lustrze są
A ja mam wielki bęben.
A, to jest bęben wielki.
Nie wiem, jak to się nazywa, ale można go drapać.
Och, tygrysku, ale...
Nie musi pani po niego jechać w wakacje.
Dziękuję ci.
You serious?
Teraz już wiecie, jakie dźwięki wydają instrumenty, więc możemy razem na nich zagrać.
Do biegów!
I am the one, the way your son don't need a gun.
No, God! No, God, please, no! No!
To jest jakieś kurwa nieporozumienie. Powiedzieć wam w ryj wreszcie, wy głupie chuje, że jesteście prymitywami.
Proszę pani, ja nie umiem i grać jednocześnie.
ruchać
Umiesz klaskać?
Nie umiem.
Kiedy klaszczesz, wtedy grasz muzykę. Wszystkie dziewczęta powtarzają za mną.
Zobaczmy, może mi się uda.
Tato, ty potrafisz grać na bębnach.
Mogę powiedzieć, że jestem ekspertem w bębnieniu.
Poka, poka, sowe.
Dzisiaj lecimy, kasę rozpierdolimy. Dzisiaj nie śpimy, całą noc się bawimy. Dzisiaj lecimy i noski ubrudzimy. Dzisiaj nie śpimy, wciąż mało kokainy. Dzisiaj lecimy, kasę rozpierdolimy.